Cześć. Fajnie widzieć Was znów na kanale. Dzisiaj się wybrałem na taki spacer, żeby przetestować aplikację, która dużą sławą się cieszy w internecie. Coraz więcej jest filmików na ten temat. A znaczy się na ten temat, z udziałem jej, a mianowicie Randonautica. Zobaczymy, czy <clears throat> da się ją wykorzystać nie tylko do szukania jakichś strasznych miejsc, duchów i tak w internecie pokazują zwłok, ale również czy się da do celów turystycznych ją wykorzystać. Zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy coś zobaczycie. Już mam tutaj ją odpaloną. Wybierzmy atraktor i niech nam wsadzi jakieś fajne miejsce na obóz. No i wskoczyła nam już mapa. Teraz weźmiemy sobie trasę. Chwila. Moja lokalizacja i trasa. Oj, oj, oj. Mam 18 minut do celu, więc do zobaczenia za 18 minut. No i jestem ponownie. Słuchajcie. Czuję się jak zając dzięki tej aplikacji Randonautica. Spójrzcie. Wyciągnęła mnie w kolejne pole. A tu gdzieś a propos zająca, albo zając, albo sarna siedzi w kukurydzy. Szkoda, że nie mam drona z góry, wam bym to pokazał. <clears throat> Jak na razie ta Randonautica nie pokazała nic ciekawego. Także mam duże wątpliwości co do tej aplikacji. Czekajcie, bo mi się modem odpiął.
Mam duże wątpliwości co do tej aplikacji, ale już słuchajcie, mam w międzyczasie drugą lokalizację sobie już zrobiłem, zaznaczyłem. Nie wiem, czy to będzie widać. Spróbuję gdzieś tu do cienia podejść. O, jestem tu. Trzeba dojść tutaj. Także słuchajcie, do miejsca mamy 6 minut do celu, także nie będę się rozłączał, bo nie ma sensu. To 6 minut. A też nie będę was raczył non moją facjatą, więc pokażę wam okolice, to co tu widzę. Sorry, nagrywam z ręki, więc trochę może część. Droga od Sabiny. Jak widzicie, dookoła tylko pole uprawne, zboże zebrane. Teraz tylko kukurydza została. Nie wiem, dzieci kukurydzy czy co. Słuchajcie. I tak to jest. Randonautica pokazuje mi, że stąd, z tego miejsca mam iść tak prosto i później skręcić w lewo. To jest pół kilometra i tam będzie punkt. Słuchajcie, patrzcie, gdzie jesteśmy znów. Bo by mi ktoś nie uwierzył. Znowu jestem w polu. A do celu, jak widzicie, mam niedaleko. Zaledwie kilka kroków.
Zobaczymy, co tym razem pokaże nam Randonautica, bo jak na razie to ciągnie mnie tylko w pola. Zaczynam się aż bać. Czekajcie, oprocesę mapę. Gdzieś to tu coś ma być. Na tej ścieżce, gdzie idę, zgodnie z mapą. I spójrzcie. Muszę sobie widać, jestem w samym punkcie. No i co? Kukurydza, kukurydza, pole. Nic naprawdę tu nie ma. Nic. Przejdę się jeszcze kawałek bardziej do przodu. No naprawdę nic tu nie widzę. Totalnie nic. <laughs> I znowu zostałem wyciągnięty, wyprowadzony w pole. Także <laughs> jak na razie Randonautica się nie spisała. Słuchajcie, zmienię teraz całkiem lokalizację, więc do usłyszenia za chwilę. Ale się zdyszałem. Słuchajcie, jesteśmy już w zupełnie innej lokalizacji. Jak widzicie, są drzewa zieleni. Pozwolicie, że się wzmocnię wodą. No bo trochę już dzisiaj przeszliśmy.
Słuchajcie, to co za mną się znajduje, to są piaskowce. A najpierw wam coś pokażę. To jest pole, tu jest główna droga. O, tam. Jak widzicie. To jest główna droga. A tu są wielkie, naprawdę wielkie góry piaskowe. <laughs> Wielkie piaskowce, które od czasu do czasu podczas deszczu, silnej nawałnicy potrafią się obrywać takimi wielkimi, wielkimi bryłami. Dobra.